Hej wszystkim, po chwilowej przerwie na kanale wracamy z Kubą do kręcenia filmów. Przerwa była spowodowana faktem braku pogody. Leje od tygodnia, angielska pogoda, nic się nie dzieje, cisza i nudy. Kochani, zastanawiam się też nad zmianą koncepcji tego kanału, nad zmianą profilu tego kanału, ale to jeszcze za wcześnie, żeby o tym mówić. Co do filmów, filmy będą teraz ukazywały się co tydzień, co tydzień jeden film. Ogólnie z tego, co się u nas działo, co robiliśmy, może gdzieś pojechaliśmy, zobaczyliśmy, odkryliśmy. I mi się wydaje, że w tym momencie taka forma filmów będzie najlepsza, żeby was nie nudzić, bo ogólnie, jak mówię, no nic się zbytnio nie dzieje teraz.
Power to the people. Power, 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 power to the people. Power to the power, power to the people.
I've got something incredibly funky.
Cześć kochani, dzisiaj jest wtorek, 6 września, 7:30 rano, jadę po Kubę. Zabieram go od mamy, zawiozę go do szkoły. No jak mówiłem, 6 września, czyli Kuby urodziny. Kuba kończy dzisiaj 10 lat. Wybór prosty, Kuba sobie zażyczył kartę zdrapkę do gry Fortnite, doładowanie jakichś tam skinów i klocki Lego, ale to dopiero za miesiąc, jak wyjdzie nowa seria. Więc idziemy, kochani, do sklepu. Powiem wam, że wybór tych kartek to taki średni jest. Nie ma żadnych takich fajnych. On już wyrósł tutaj z takich, o, dla dzieci. Jakichś Spidermanów, Supermanów, żółwików i tym podobnych. Czyli, kochani, taka kartka. O. Nic specjalnego, no ale lepszego wyboru nie było. No i do tego to, co on chciał. Karta do Fortnite. Będzie się cieszył, mam nadzieję, że będzie zadowolony dzisiaj. <laughs> Się kurzy z tego, nie?
No.
Co tam?
Ta karta?
Yeah!
Ta?
Tak.
Już mnie nastraszyłeś z tym Robuxem, że to nie tą kartę ci kupiłem.
Ale mi więcej kupiłeś.
No.
Miałeś mi kupić 2800. To mi kupiłeś 5000, te maślany.
A ile to jest? No to chyba lepiej, tak?
Yeah, baby!
Czyli jeszcze oprócz tego masz doładowanie dzisiaj tych...
No ale ja nie... Ale pamiętasz to, co robiłem te daily questy? To jest to samo.
No to jeszcze doładujemy dzisiaj.
Jak nie kupię nic, to będę miał 6500. Ale raczej co kupię?
No. No. Plus, jak wyjdzie to Lego, to ci kupię to Lego, tak?
No, happy birthday.
Zadowolony? To piona
No, a ja wiem. A wiesz, ja tak <laughs> nie umiem tak czytać.
po polsku, ja wiem.
Możesz mi poczytać?
Wszystkiego najlepszego, kocham tata.
No. Yeah. Ładna ta karta.
Ładna, nie?
Mama mi kupiła mangi.
Kubuś, zaprosiłeś kolegów ze szkoły na imprezę?
No.
Wszystkich?
Tak, wszystkich.
Porozdawali zaproszenia?
No. No, jeden nigdy nie może tak przyjść.
Czemu?
A nie, tak mu mama mówi.
A, no to super, nie?
No.